Najważniejsze, żeby ich nie wyrzucać, nie palić, bo one się przydadzą komu innemu. Pomysł zrodził się na jesieni. Zaczęliśmy, zaczęłam, uratowałam kilka książek, położyłam je tutaj e, dla chętnych, kto potrzebuje, kto lubi e, czytać i, i tak się zaczęło. Znalazłam w internecie kilka artykułów właśnie o wymienialniach książek, ale one bardzo często znikały, ginęły te wymienialnie książek, bo, bo książki nie wracały albo się rozchodziły. Ktoś, mo- ktoś może sobie wziąć, jeżeli komuś się spodoba i tak ktoś doniósł. Ktoś zapytał, czy może pożyczyć, zabrał do domu, odniósł razem z prezentem, dodatkową reklamówką, także no fajnie, że się to przyjęło i fajnie, że ludzie zmieniają te tytuły. I ja w pewnym momencie miałam tak dużo książek, że bałam się, że będę miała ich za dużo, ich tu nie pomieszczę na, na, na półkach, więc są fale takie, że jest mnóstwo książek, są fale takie, że zainteresowanych jest tyle, że, że się przerzedzę, ale wtedy wrzucam posta, że brakuje mi książek i zapraszam, jeśli ktoś ma coś nie, niepotrzebnego, to y, przynosi i uzupełnia. Kiedy całe było obostrzenie, zakaz przemieszczania się, zakaz wychodzenia tylko w takich najważniejszych y, sprawach, y, no tutaj w ogóle sklep był zamknięty, wymienialnia nie działała, a y, kiedy już wszystko się troszeczkę poluzowało i, i można było już wyjść z powrotem te książki, ale to nawet było widać, że ludzie dużo czytali, bo też sporo dostałam książek po całej tej, po tym całym zostań w domu, przybyło tych nowych tytułów nam sporo. To jest miejscowość turystyczna, więc mnóstwo mamy turystów, którzy nie wiedzieli, a wchodzą, e, wchodzą i patrzą, że są książki i pytają, czy mogą pożyczyć, bo są akurat na wakacjach i e, albo, albo na weekend i pewnie, że mo- można zabrać tą książkę nawet niezobowiązująco, ale każdy, prawie każdy z nich zwraca tą książkę, a nawet przywozi coś ekstra.
No tak.
Więc, więc to jest fajne.